Będzie poświęcona sytuacji naszej lokalnej, bieżącej i temu, co dzisiaj dzieje się w mieście, może tak powiedzmy najogólniej. Zacznę może tak trochę nietypowo od podsumowania, od tego, jak ja to widzę dzisiaj, a później postaram się trochę tak to uzasadnić. Pan prezydent Piotr Jedlinski nie współpracuje z Koalicją Obywatelską, nie współpracuje z Platformą, nie chce współpracować. Dzisiaj już wiemy na pewno, że współpracuje z PiS-em. Ostatnie wydarzenia to tylko potwierdzają. Przypomnę tylko, że pan prezydent Piotr Jedlinski był naszym kandydatem trzykrotnie. Trzykrotnie kandydował z naszych list na ten urząd prezydenta. I dzisiaj wiemy na pewno, że wykorzystał kampanię antypisu, wykorzystał tych mieszkańców i tych wyborców do tego, żeby zdobyć władzę. I dzisiaj wiemy na pewno, że zdradził. Mówię to, chcę powiedzieć bardzo mocno i wprost. Zdradził Platformę, ale nie to jest najważniejsze. Zdradził swoich wyborców, zdradził mieszkańców Koszalina. Współpracując, dzisiaj widzimy na pewno, widzimy to na twardo, że zawiązała się nowa koalicja i dzisiaj prezydent i radni prezydency współpracują z PiS-em już na twardo. W 2018 roku po wyborach, dzisiaj już to też wiemy na pewno, bo wszystkie maski opadły i dzisiaj już widać wyraźnie, że prezydent współpracuje z PiS-em od samego początku, od 2018 roku, od 3 lat. Na przestrzeni tych lat było bardzo wiele decyzji, z którymi się nie zgadzaliśmy, których z nami nie konsultował w żaden sposób i nie chciał współpracować na tych polach. Poczynając od likwidacji lotniska, czyli doprowadził do likwidacji Stowarzyszenia Gmin Powiatu Pomorza Środkowego, a tym samym do likwidacji lotniska w Zegrzu Pomorskim. Likwidacja AZS-u. Przypomnę tylko, że inicjatywę uchwałodawczą w kwestii zmiany budżetu w trakcie roku ma tylko i wyłącznie prezydent. Zamiast złożyć taki projekt uchwały i zaproponować radnym zmianę projektu budżetu i zapisać tam pieniądze na ratowanie AZS-u, pojechał na urlop. Takie są fakty. Pamiętajcie Państwo, rok temu robiliśmy tutaj konferencję prasową bodajże we wrześniu, gdzie opowiadaliśmy, mówiliśmy o tym, że jest pilna potrzeba remontu wiaduktu na Władysława IV. Kilka dni temu został obniżony tonaż do 3,5 tony. Wiadukt dalej nie jest remontowany. Grozi nam być może kolejna katastrofa budowlana, a na pewno paraliż bardzo dużej części miasta. Przez ponad rok czasu nie zadziało się nic w tej kwestii. Przypomnę, że nawet zorganizowaliśmy w Zarządzie Dróg Wojewódzkich konferencję taką z udziałem ekspertów, konferencję ekspercką, gdzie eksperci zatrudnieni między innymi w Zarządzie Dróg Wojewódzkich, fachowcy, mostowcy, wypowiadali się, jak w sposób niedrogi, szybki wyremontować wiadukt na Władysława IV. Te ekspertyzy i te nasze uwagi w żaden sposób prezydent nie wziął, nie wykorzystał tego. Ostatnio mamy głośną sprawę budowy drogi na Górę Chełmską do tak naprawdę ruin stadionu. Kolejna inwestycja, która jest przynajmniej dziwna, niezrozumiała. Jak wiecie Państwo, tam, żeby zrealizować tę inwestycję, trzeba będzie wyciąć prawie 400 drzew. Podobno jest pomysł remontu tego stadionu, czy tego w ogóle obiektu, jako takiego obiektu sportowo-rekreacyjnego. Dlatego przypomnę, że mamy dwa stadiony w Koszalinie, Stadion Bałtyku i Gwardii, które wymagają pilnego remontu. I są znacznie bardziej potrzebne, znacznie częściej wykorzystywane, albo powinny być, niż ten stadion tam na Górze Chełmskiej. Tartan na stadionie Bałtyku nie nadaje się już absolutnie do żadnego użytkowania. Uciekają nam sportowcy już od gości Hołub oczywiście poczynając poprzez wielu różnych innych lekkoatletów, którzy uciekli musieli się przenieść do Stargardu, Lubina czy Szczecina. Podwyżki podatków. Zarówno w roku ubiegłym, jak i w tym roku prezydent uparł się, można powiedzieć, żeby podnieść podatki, żeby w czasie pandemii, w czasie w tym roku tu już szalejącej drożyzny szukać pieniędzy w kieszeniach mieszkańców, a powiem to też uczciwie, szczerze, nie poszukał ich u siebie. Nie zaproponował żadnych oszczędności w administracji, w ratuszu. Nawet nie spróbował tych oszczędności poszukać. Uparł się, można powiedzieć, żeby podatki podnieść i w konsekwencji razem z PiS-em właśnie, razem z PiS-em i częścią radnych, których, mówiąc kolokwialnie, wyciągnął z Koalicji Obywatelskiej, którzy zdecydowali się współpracować z PiS-em, przegłosowali te podwyżki podatków. Program, z którym szliśmy do wyborów wspólnie z prezydentem, zakładał m.in. konsultacje społeczne, konsultacje publiczne. Ale widzimy, że tych konsultacji nie ma. Budżet miasta, który miał być konsultowany ze wszystkimi mieszkańcami, nie jest konsultowany nawet z radnymi, którzy stanowili zaplecze polityczne w Radzie Miejskiej pana prezydenta. Konsultacje miały dotyczyć również stawek czy sposobu naliczania opłat za śmieci. Przypomnę, że została wybrana metoda chyba najbardziej niesprawiedliwa ze wszystkich, czyli że każde gospodarstwo domowe zapłaci tyle samo. Czyli ja zapłacę tyle samo, co starsza pani w małym mieszkaniu. Jest to niesprawiedliwe, rażąco niesprawiedliwe i należało to przeprowadzić inaczej.
Takich działań, z którymi się nie zgadzamy, jest znacznie więcej. Trzeba tutaj powiedzieć też bardzo głośno, że od kiedy prezydent współpracuje tak na twardo z PiS-em, od kiedy nie chce współpracować z Koalicją Obywatelską, miasto jest coraz bardziej brudne, zaniedbane i popada w coraz większą ruinę. Niestety taka jest konkluzja tych chyba smutnych ostatnich 3 lat. Ja może tyle na początek, może są jakieś pytania.
To kto będzie kandydatem na prezydenta Platformy Obywatelskiej?
No, tego jeszcze nie wiem, ale myślę, że mamy 2 lata i zdecyduje na pewno o tym większe gremium niż tylko ja.
Ale nie ma żadnych nazwisk, nikogo? Nie przewidujecie wstępnie?
Wstępnie, no, o takich sprawach nie można rozmawiać wstępnie. Albo jest ktoś, kto będzie kandydował na prezydenta, albo nie. Myślę, że już w najbliższym czasie na pewno będziemy o tym informować.
A pan ma takie plany? Pomysły?
Jak wiadomo, dzisiaj jestem wicemarszałkiem województwa zachodniopomorskiego. To praca, która daje dużo satysfakcji, bardzo odpowiedzialna i naprawdę dobrze się czuję tam, gdzie jestem, aczkolwiek nie wykluczam żadnej alternatywy.
No ale co dalej? No to... Mhm. Czyli nie ma pan takich planów dalej, co po tym, jak już pan przestanie być kiedyś tam wicemarszałkiem, to co pan będzie robił?
Nie mam, na razie nie wiem jeszcze, na to pytanie jeszcze nie odpowiem.
A czy będzie próba odwołania przewodniczącego Rady?
Może warto nawet tutaj w tym miejscu powiedzieć, na pewno pojawi się próba odwołania wiceprzewodniczących Rady, bo takie wnioski już zostały złożone. Ja powiem też uczciwie i szczerze, że każdy członek Platformy Obywatelskiej, który będzie głosował przeciwko członkowi Platformy Obywatelskiej, wobec takich ludzi będą wyciągane konsekwencje. I liczę, że przynajmniej niektórzy z nich jeszcze się opamiętają i chociaż każdy ma prawo wybrać, każdy ma prawo zdecydować i jak są na drodze do PiS-u, to niech jak najszybciej tam idą. Po prostu. Przewodniczący Rady Miejskiej Jan Powiata został wybrany głosami większości członków Koalicji Obywatelskiej. Nie wiem, może dzisiaj, kiedy już nie jest członkiem Koalicji Obywatelskiej, kiedy głosuje ręka w rękę z PiS-em, bo na ostatniej sesji mieliśmy już Tego dowód, że to cała sesja, wszystkie uchwały głosowane były ręka w rękę z PiS-em. Również te personalne. Ja przypomnę, że trzech członków Platformy Obywatelskiej zgłosiło swój akces do Komisji Budżetu. Jan Kuriata głosował przeciwko dwóm z nim i głosował za kandydatami zgłoszonymi przez PiS. Może to jest faktycznie dobre miejsce, żeby zaapelować do Jana Kuriaty, jeżeli ma jakieś resztki honoru jeszcze i godności, żeby zrezygnował z tej funkcji po prostu. Czy są jeszcze jakieś pytania? Wobec tego dziękuję bardzo serdecznie. Myślę, że będziemy się spotykać co jakiś czas, informując o tym, jakie będą nasze dalsze działania i na pewno jeszcze wiele, wiele przed nami. Także dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego.